Idzie Ostrołęka!
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to, że w ogóle mamy jeszcze dzisiaj w Polsce wydobycie węgla, to zasługa rządów Prawa i Sprawiedliwości. Kiedy w 2015 roku wygraliśmy wybory i sformowaliśmy rząd, polskie górnictwo było w stanie opłakanym, było w ruinie. Jak wyglądała polityka was, droga opozycjo, w stosunku do polskiego górnictwa, to bez ogródek i bez żenady o tym opowiadała wicepremier waszego rządu Elżbieta Bieńkowska w rozmowie utrwalonej na taśmach w restauracji Sowa i Przyjaciele. Wtedy mówiła, że prezesi państwowych spółek górniczych, których tam obsadziliście, zajmowali się tylko libacjami. Cytuję, mówiła, siedzieli, jedli, pili, lulki palili, a wszystko, nie chcę cytować, bo pada tutaj nieprzyzwoite słowo. Tak wyglądała wasza polityka wobec górnictwa. I szanowni państwo, my dzisiaj polskie górnictwo odbudowujemy. Odbudowujemy po latach wygaszania. Te pieniądze, o których mówił tutaj przed chwilą pan poseł Bosak, to są pieniądze na ratowanie górnictwa, żebyśmy mogli kontynuować wydobycie. Nie tylko kontynuować na takim poziomie jak dzisiaj, ale to wydobycie zwiększać, bo również planujemy i wdrażamy inwestycje, które pozwolą nam w najbliższych latach mieć więcej węgla. I szanowni państwo, bardzo proszę, nie przeszkadzajcie nam w tym, my sobie z tym poradzimy, mimo że nam przeszkadzacie na forum europejskim, mimo że to wy byliście pierwszymi, którzy mówiliście o tym, że trzeba zamykać kopalnie, wy mówiliście o tym, że my utrzymujemy te kopalnie bez potrzeby, nie posłuchaliśmy was i to dobrze wyszło dla Polski, dobrze wyszło dla Polaków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu drugiego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Infrastruktury oraz Komisji Obrony Narodowej o rządowym projekcie ustawy o transporcie materiałów niebezpiecznych drogą powietrzną, druki nr 2308 i 2313. Zanim poproszę pana posła Mariusza Trepkę o przedstawienie sprawozdania komisji, ogłaszam 3 minuty przerwy.
Pani marszałek, dzisiaj już nie będzie głosowań żadnych, tak?
Nie, nie.